Piotr Kukułka, wicedyrektor Szkoły Szczepanika. Panie dyrektorze, po raz 12 kolejna impreza, kolejny piknik geograficzny.
Tak, już Szkoła Szczepanika po raz 12 organizuje piknik geograficzny, impreza topograficzno-geograficzna, która skierowana jest do uczniów szkół gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych i uniwersytetów trzeciego wieku. Skierowana jest do uczniów nie tylko Małopolski, ale w zasadzie całej Polski. Natomiast jeżeli chodzi o uniwersytety trzeciego wieku, to głównie Małopolska.
Panie Piotrze, jakie atrakcje w tym roku pan przygotował dla uczestników?
No, atrakcje to już ja nazwę takie tradycyjne są. Uczestnicy po pierwsze rozwiązują testy egzaminacyjne, a później myślę, że najbardziej atrakcyjna część to jest część topograficzna. Po mieście są rozstawione 24 punkty kontrolne i uczestnicy muszą odszukać te punkty, mając ze sobą mapę, gdzie są tylko zaznaczone ulice bez nazw ulic, no i jeszcze jakieś tam dodatkowe wskazówki. I to jest jakby ta część taka, że tak powiem, topograficzna. Natomiast inne atrakcje to między innymi spotkanie z panem Markiem Tomalikiem, podróżnikiem, myślę, że w świecie podróżniczym znaną osobistością, która działa na terenie Australii.
Mówił pan, że to nie tylko dla uczniów tutaj z Tarnowa i okolic, ale też z całej Polski. Spodziewacie się takich gości?
Tak, spodziewamy się, już mamy zgłoszenia, może jeszcze ich niewiele, ale już są zgłoszenia. Mamy z Raciborza i mamy z Przemyśla. No nie mówię już o Brzesku, o Bochni, o Zakliczynie, o Dąbrowie Tarnowskiej, o Szczucinie, gdzie już od lat uczestniczą drużyny, natomiast już, jak mówiłem, z coraz dalszych zakątków Polski się pojawiają. Z roku na rok mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej.
Czy w tych konkurencjach mogą brać udział tylko specjaliści od geografii, topografii? To jest bardzo trudne.
No myślę, że to nie jest takie trudne. No przede wszystkim coś, żeby się orientować z topografią, czyli z mapą. Jak już mówiłem, zaznaczone są na takiej mapie specjalnej rejony występowania punktów, no i to trzeba odpowiednio synchronizować z planem Tarnowa i odszukać te punkty. Także myślę, że w zasadzie każdy z nas dotarłby wcześniej czy później do tych punktów.
A z jakich urządzeń można korzystać, żeby sobie pomóc?
No z dowolnych, tu nie ma ograniczeń, przynajmniej na razie nie mamy ograniczeń. Możemy z GPS-ów też, jeżeli jest taka potrzeba, możemy z kompasów, z busoli, z map, z książeczek, z informatorów, z czegokolwiek. To jest dowolność korzystania.
Panie Piotrze, to chyba nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić wszystkich na ten piknik.
Zapraszamy młodzież do uczestnictwa w pikniku, natomiast mieszkańców Tarnowa na godzinę 18 na spotkanie z Markiem Tomalikiem. W auli PWSZ o godzinie 18 będzie jego prelekcja, także bardzo serdecznie zapraszam. Są jeszcze zaproszenia, Które tutaj trzymam, to są do odebrania w sekretariacie Szkoły Szczepanika, w TCI, w biurze Barbara. Są bezpłatne jest wejście, ale tylko za takim zaproszeniem można wejść. Za okazaniem takiego zaproszenia.
No to zapraszamy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję.